Teraz bardzo proszę ojca prowincjała, profesora Pawła Zająca, aby przedstawił temat Odrodzenie się życia zakonnego w wolnej ojczyźnie po 1918 roku. Przykład misjonarzy oblatów Maryi Niepokalanej. Bardzo proszę, księże prowincjale.
Bardzo dziękuję i ja także rozpocznę od podziękowania księdzu prowincjałowi Piotrowi i księdzu profesorowi Andrzejowi za zaproszenie. Tłumaczyłem mojemu koledze z Wydziału Teologicznego, któremu też jestem wdzięczny za tyle lat bardzo takiej pięknej współpracy, że z uwagi na obowiązki prowincjalskie nie będę w stanie przygotować takiego typowego referatu, ale z wielką radością przyjąłem zaproszenie, ponieważ po pierwsze, jako wspólnota Oblatów Maryi Niepokalanej w ubiegłym roku przeżywaliśmy nasze stulecie, a poza tym wierzę, że my wszyscy zakonnicy zrodzeni z charyzmatów XIX wieku jakoś jesteśmy do siebie podobni. Nawet jak spojrzymy na siebie, sutanny, krzyże nieco się różnią, ale ten krzyż jest zapasem i mamy podobne pragnienia duchowe, chociaż charyzmaty są specyficzne i wyjątkowe. Dodatkowo odczułem takie poczucie bezpieczeństwa, że w końcu będę mówił w środowisku misjonarzy Świętej Rodziny, a zatem w atmosferze rodzinnej i nie będę się musiał niczego obawiać. Natomiast powiem też o swojej rodzinie zakonnej i myślę, dostrzeżemy pewne analogie. Ja już słuchając homilii księdza profesora widziałem te pewne analogie w jego przeżyciach, w jego postrzeganiu rzeczywistości. A teraz jak to historycznie wyglądało w przypadku oblatów. Nasze zgromadzenie zrodziło się we Francji w 1816 roku. Pierwszym celem była ewangelizacja południa Francji. Byli to księża diecezjalni, z czasem stali się wspólnotą zakonną, ale po około 30 latach ta wspólnota typowo francuska stała się także wspólnotą powoli coraz bardziej międzynarodową, a tym, co było bramą do międzynarodowości, no to było zaangażowanie misyjne. W naszym przypadku najpierw Kanada, 1841 rok, a później kolejne kraje. I w ten sposób do zgromadzenia zaczęli się przyłączać także katolicy z Wysp Brytyjskich, powoli także Belgowie, Niemcy i inni. I tak powoli, powoli zgromadzenie stawało się międzynarodowe. Jeśli chodzi o Polaków, o nasz naród, nasze ziemię, no to jakaś wieść o istnieniu oblatów dotarła najpierw do Śląska, który oczywiście był częścią państwa pruskiego, Cesarstwa Niemieckiego później.
I chciałbym pokazać takie trzy możliwe drogi powołania, bo od tego wszystko się zaczyna, prawda? Od kogoś, kto odkrywa powołanie zakonne i staje się częścią jakiegoś zgromadzenia zakonnego. Oblaci nie należeli do starych rodzin zakonnych, franciszkańskich, czy dominikańskich, czy jezuickich. Byli zgromadzeniem relatywnie młodym, na ziemiach polskich praktycznie w ogóle nieznanym. Docierały w XIX wieku na ziemię polskie, zwłaszcza pod zaborem austriackim, ale także na te właśnie ziemie pruskie. Czasopisma misyjne, które pokazywały to zaangażowanie misyjne różnych misjonarzy, w tym oblatów. I jak wiecie doskonale, ten XIX wiek to taki okres heroiczny misji. To ci misjonarze, którzy naprawdę też przeżywają swoje powołanie jako swoistą przygodę, docierają do ziem, do których nikt wcześniej nie dotarł, więc to wszystko oddziaływało bardzo na wyobraźnię, a jednocześnie było połączone z jakimś takim rzeczywiście pragnieniem pobożnego życia dla Pana Boga i dla Kościoła. I pierwsi oblaci pochodzili ze Śląska, z okolicy Góry Świętej Anny. Mieli bardzo blisko klasztor franciszkański, mogli w cieniu franciszkanów odkrywać swoje powołanie zakonne, ale jednak ten duch misyjny, który się wyzwolił w zgromadzeniu oblatów w XIX wieku, jakoś ich zainspirował. W jaki sposób ze Śląska pod zaborem pruskim docierali, pod panowaniem pruskim docierali do Zgromadzenia Oblatów? Otóż najbliższą możliwą strukturą była struktura na pograniczu niemiecko-holenderskim, gdzie oblaci niemieccy, holenderscy, belgijscy prowadzili juniorat, czyli średnią szkołę dla młodzieży. I tacy młodzi chłopcy, kiedyś to powołanie się bardzo wcześnie odkrywało, jeszcze do niedawna w Polsce funkcjonowało wiele niższych seminariów duchownych. Ci młodzi chłopcy odważali się, aby do tego środowiska niemieckiego, które było im bliskie z racji tego panowania pruskiego, żeby rzeczywiście tam się udać, tam odbyć edukację średnią. No i jeśli to powołanie się potwierdziło, stawali się nowicjuszami, następnie kapłanami. Więc jeden z takich pierwszych naszych patriarchów, Jan Wilhelm Kulawy, z podnóża Góry Świętej Anny trafił na pogranicze niemiecko-holenderskie, Falkenburg, juniorat, a potem kolejne etapy. Został posłany do Kanady, tam wyświęcony, posłany do pracy wśród polskich emigrantów, byli bardzo liczni, zakłada jedną z pierwszych polonijnych parafii w Kanadzie, w Winnipegu, a potem, kiedy powstanie polska prowincja, to będzie jednym z tych, który z tym bogatym swoim doświadczeniem międzynarodowym będzie te struktury tworzył. Drugie możliwe powołanie, czy druga możliwa droga powołania, jeszcze ciągle w XIX wieku jesteśmy, to są lata 70. mniej więcej XIX wieku, to jest Antoni Kowalczyk. On z kolei pochodzi z Wielkopolski i początkowo nic nie wie o oblatach. Jest rzemieślnikiem z okolic Krotoszyna. Jego rodzina nie potrafi sobie poradzić finansowo ze wszystkimi wymaganiami czasu, więc on sam staje się emigrantem zarobkowym na terytorium Niemiec.
Pracuje w wielkich ośrodkach przemysłowych, no i też przeżywa takie doświadczenie kryzysu wiary, ale nie dlatego, że ten kryzys się w nim pojawił. On widzi bardzo wielu robotników, którzy sympatyzują z ruchem komunistycznym, z ruchem już powoli ateistycznym. Widzi takich ludzi, którzy za nic sobie mają Pana Boga. I on z tą polską pobożnością, można powiedzieć wielkopolską, polską pobożnością tradycyjną, przeżywa taki moment, kiedy sobie zadaje pytanie, czy on naprawdę uczyni wszystko, żeby w Boga wierzyć. Gdzieś tam w jego historii jest to, że klęka na środku ulicy i wyznaje taką gorliwą wiarę w Pana Boga. Więc widać w nim te wielkie przeżycia religijne. Jaki zbieg okoliczności zadziałał? Zadziałało to, że miał taką kwaterę u niejakiej pani Primenbaum, której syn w tymże junieracie oblackim także odbywał swoją taką pierwszą zakonną formację. No i ta pani, widząc młodego Polaka, który jest tak bardzo pobożny, sugeruje mu: chłopie, ty masz chyba powołanie zakonne. On nie czuł się na siłach, żeby kończyć szkoły średnie, matury, czy powiedzmy ekwiwalent ówczesny, żeby dało mu to przepustkę do życia kapłańskiego, do studiów, ale chce być bratem zakonnym. I trafia do środowiska oblackiego, zostaje bratem zakonnym i także zostaje posłany do Kanady. On już mniej pracuje w środowiskach polskich, ale po prostu w tym międzynarodowym środowisku oblackim działa. I zatem widzimy tą drogę, która przez struktury niemieckie z Wielkopolski, ze Śląska kieruje młodych ludzi w stronę zakonu Zgromadzenia Misjonarzy Oblatów Maryi Niepokalanej. W roku 1918, można powiedzieć, na progu utworzenia polskiej prowincji jest około 30 Polaków w zgromadzeniu. Pracują w dużej mierze na misjach, pracują częściowo w Niemczech, częściowo pracują w środowiskach całkowicie międzynarodowych, taka podstawowa misja wśród też nieznających Chrystusa, ludów rodzimych, ale pracują też wśród Polaków. Wielu pracowników z Polski w Niemczech, w tych ogromnych ośrodkach przemysłowych, także emigranci w Kanadzie. Pochodzili z Polski ci młodzi mężczyźni i mogli odczuwać jakiś ucisk narodowościowy z uwagi na okres zaborów, rzecz jasna, i na Śląsku, i w Wielkopolsce. Ale to, co podkreślają w swojej historii, to jest to, że ich relacje ze współbraćmi niemieckimi i też innymi były bardzo poprawne. Oni się naprawdę nawzajem szanowali, nawzajem się cenili. Pogorszyła sytuację pierwsza wojna światowa. Jak wiemy, w całym świecie pierwsza wojna światowa wywołała ogromną falę takiej wzajemnej nienawiści. Mamy taki przykład oblatów niemieckich, którzy pracowali jako misjonarze na Sri Lance. Sri Lanka gdzieś pod panowaniem brytyjskim, wybuch pierwszej wojny światowej sprawił, że zostali internowani, przewiezieni następnie do takiego obozu internowania w Australii. Więc nienawiść ludności miejscowej australijskiej, która była pod koroną brytyjską, do tych niemieckich internowanych kapłanów, którzy nie mieli bezpośredniego udziału w żadnych działaniach wojennych, no była ogromna, czyli te napięcia narodowościowe były wielkie w skali całego świata.
I także pojawiły się wśród oblatów niestety. Nie były jakieś skrajne, ale to skłoniło grupę polskich misjonarzy działających w Niemczech do utworzenia jeszcze przed 1918 rokiem takiej zupełnie osobnej wspólnoty, w której tylko przebywali jako grupa polska. A kiedy Polska odzyskała niepodległość, no to oni mieli już jakie doświadczenie? Doświadczenie tego, że jest bardzo wielu Polaków, emigrantów w Niemczech, w Kanadzie. Potrzebują opieki duszpasterskiej, zatem potrzeba powołań z Polski, żeby wysyłać misjonarzy, żeby się opiekowali tymi ludźmi. Oczywiście cały czas powołanie oblackie to nie tylko praca z Polonią, z emigrantami, tym się później księża chrystusowcy zajmą, ale nasza geneza oblacka polska to też była bardzo mocno praca z Polonią na samym początku, ale też oczywiście szerzej misje jakiekolwiek. Zatem przychodzi rok 1918, jest tych kilku Polaków, którzy mieli doświadczenie kanadyjskie, niemieckie i mają osobną wspólnotę w prowincji niemieckiej. I Polska odzyskuje niepodległość, więc ich pierwsza myśl jest taka: musimy ruszać do Polski, budować struktury zakonne, bo na pewno będzie tylu pobożnych chłopców, którzy zechcą być misjonarzami, że będziemy naprawdę służyć Kościołowi i naszym braciom, rodakom na całym świecie. Pierwszy przyczółek to jest rok 1919, Piekary Śląskie. Czas plebiscytu, bardzo też dużo napięć między Polakami i Niemcami. I oblaci, taka dwójka, trójka, angażuje się w głoszenie rekolekcji parafialnych, kazań takich też po różnych parafiach Śląska, stacjonując gościnnie w sanktuarium Matki Bożej Piekarskiej w Piekarach Śląskich. Widziałem odbitkę takiej niemieckiej gazety bodaj z 1921 roku, która opłakuje rozmaite straty niemieckie w okresie tym plebiscytowym i powstań śląskich, że jednak nie udało się Niemcom obronić tego stanu posiadania, który by chcieli. I mowa jest wprost w tej niemieckiej gazecie pisanej tym niemieckim gotykiem, że wszystko to się stało na niekorzyść narodu niemieckiego przez polskich księży, którzy tak bardzo jątrzyli, tak bardzo buntowali ludność przeciwko Niemcom, a najgorsi byli oblaci. I tam z nazwiska, imienia ich wywołują. No oczywiście, kiedy to czytałem, to ja także odczułem taką dumę, że współbracia tak gorliwie pracowali też w tym duchu narodowościowym, patriotycznym. Natomiast, drodzy, wiecie, jakie były losy takich kapłanów, powstańców śląskich później, kiedy doszło do II wojny światowej. Oni byli doskonale znani z imienia, z nazwiska i bardzo szybko odpowiednie służby hitlerowskie po nich przyszły. Także ci pierwsi zakończyli swoje życie w Auschwitz, w obozie koncentracyjnym. Także państwo niemieckie nie zapomniało o tej, jak ją postrzegało, swojej krzywdzie.
I oblaci, którzy mają ten przyczółek w Piekarach Śląskich, oczywiście myślą o tym, że trzeba założyć swój własny dom, strukturę, w której będziemy mogli sami przyjmować młodych kandydatów do zgromadzenia, ich kształtować jako przyszłych misjonarzy. Sytuacja na Śląsku była jeszcze ciągle bardzo niepewna, zatem mówią, nie możemy tego domu stworzyć na Śląsku. Musimy iść do Wielkopolski, gdzie ten duch patriotyczny jest już bardziej ugruntowany i w ogóle możliwości są duże. Kardynał Edmund Albor skąd mógł znać oblatów? No to jest młoda grupa, nieznana przecież szerzej na naszych ziemiach, ale mają rekomendacje rozmaitych osobistości, które znały pracę oblatów w Niemczech, znały pracę oblatów z polskimi emigrantami. Dają im taką rekomendację, że warto tym ludziom zaufać. Dzięki temu mogą się zwrócić do komisji, która zajmowała się rozdawnictwem majątków poniemieckich, czy w ogóle regulacją spraw własnościowych na ziemiach polskich po odzyskaniu niepodległości. Wiemy, że to wszystko tak się bardzo kształtowało powoli, w wielkim trudzie. Mówimy o 11 listopada 1918, odzyskanie niepodległości, a tymczasem tą niepodległość trzeba było bronić. To był wielki chaos, plebiscyty, agresja sowiecka i wiele innych napięć, powstanie wielkopolskie. Udało się nabyć budynek dawnego jakiegoś niemieckiego internatu w Krotoszynie w Wielkopolsce, ale co? Okazało się, że bardzo szybko budynek jest za mały. Ten fenomen odrodzania się religijności w Polsce po 1918 roku, jeden ze znaków to jest eksplozja powołań. W ciągu pierwszego roku wypełniony do brzegu młodymi kandydatami, 30 młodych ludzi. Natychmiast trzeba było szukać kolejnego większego budynku. Pierwsza grupa, która skończyła szkołę średnią pod patronatem oblatów w 1921 roku, była gotowa do nowicjatu, zatem potrzeba kolejnego klasztoru. Kardynał zaproponował klasztor pokarmelitański w Markowicach na Kujawach, archidiecezja gnieźnieńska, ale mówi: oblaci, musicie w tym momencie rozpocząć także pracę parafialną, bo tam jest parafia i chcemy ją uniezależnić i ukształtować. Zatem ta grupa, która była skoncentrowana na głoszeniu misji, rekolekcji, kazań, no, obejmuje pierwszą w historii swojej prowincji parafię. Markowice stają się pierwszym nowicjatem i jednocześnie pierwszą parafią w historii polskiej prowincji. Po 2 latach Krotoszyn, który nie był kupiony na własność, tylko na swój sposób wynajmowany, ponieważ jest za mały, jest opuszczony. Oblaci nabywają wielką posiadłość, wielką dawną budynek dawnej szkoły w Lublińcu na Śląsku. Tu jeszcze ciągle kształtowanie się też tej odrębnej struktury kościelnej, no bo to kardynał Bertram z Wrocławia daje pisemne pozwolenie oblatom na osiedlenie się jako wspólnoty zakonnej właśnie w Lublińcu. I 22 rok także dzięki pomocy arcybiskupa poznańsko-gnieźnieńskiego Krobia w Wielkopolsce, drugi duży ośrodek kształcenia edukacji.
Zatem wszystko zaczyna się od struktur formacji, ponieważ tych kandydatów do zakonu są dziesiątki i setki. W około roku 26-7, czyli popatrzcie, po 5 latach, odkąd się oblaci pojawili na ziemiach polskich, w junioracie kształciło się 200 młodych chłopców. Oczywiście wszyscy nie szli do zakonu, ale 200 młodych ludzi w średniej szkole, z których bardzo wielu potem wstępowało do nowicjatu. Zatem prowincja mogła się rozwijać dzięki temu, że w społeczeństwie polskim, w polskich rodzinach był wielki głód wychowania religijnego, wielki głód powołania zakonnego, wielki głód takiego dania z siebie czegoś dla Kościoła, dla misji. Tak to postrzegam, patrząc na tą właśnie konkretną historię. I dzięki temu też można było mówić o rozwoju administracyjnym prowincji od strony takiej formalno-prawnej, czyli ten rok 1920, kiedy pojawia się ten pierwszy dom w Krotoszynie z kilkoma ojcami, braćmi i tą grupą młodych chłopców, to jest decyzja administracji generalnej w Rzymie, aby uniezależnić tą grupę od prowincji niemieckiej. Oni formalnie byli częścią prowincji niemieckiej. 6 czerwca 1920 roku podpisany jest dekret w Rzymie, który mówi tym polskim oblatom w Krotoszynie: odtąd macie tak się troszczyć o wasze sprawy, o waszą dyscyplinę zakonną, o waszą przyszłość, jakbyście byli niezależną prowincją zakonną. To jeszcze nie jest prowincja, to jest dom wyłączony z prowincji niemieckiej, poddany bezpośrednio pod jurysdykcję ojca generała w Rzymie. Ale rozwój jest ekspresowy. Rok 1922 pojawia się na horyzoncie już dom w Lublińcu, jest już drugi dom w Markowicach i nowicjat, struktury się rozrastają, kandydatów jest wielu, podnoszą rangę tej grupy do rangi wikariatu prowincjalnego. Od tej pory datujemy tak zwane rady prowincjalne, czyli jest już wikariusz prowincjalny, ma swoją radę, no i te struktury się stają coraz bardziej ukształtowane. I potrzeba było do tylko kolejnych 3 lat, do roku 1925, żeby oblaci stali się pełną, prawną, ukonstytuowaną prowincją zakonną w naszym zgromadzeniu, z prowincjałem, który bierze udział w kapitule generalnej po raz pierwszy z urzędu w 1926 roku. A potem pojawiają się nowe fundacje, które już są niezależne od tego celu formacyjnego, powołaniowego, bo podstawa to formacja, a zatem junioraty, nowicjat, scholastykaty w 1926 roku, pocysterski klasztor w Obrze, w 1927 roku posiadłość w Poznaniu, która stanie się domem prowincjalnym, oraz Kodeń nad Bugiem, z którego właśnie wczoraj wieczorem wróciłem po kilku dniach kongresu prowincjalnego, a zatem stare znowu miejsce kultu związane z rodziną Sapiehów, związane także z martyrologią narodu polskiego, Matka Boża Kodeńska usunięta przez rosyjskiego zaborcę do Częstochowy, żeby właśnie upokorzyć katolików polskich na Podlasiu.
W 1936 roku wielkie sanktuarium na Świętym Krzyżu pobenedyktyńskie z relikwiami drzewa Krzyża Świętego, więc stopniowo ta młoda struktura zakonna wszczepia się w wielką tradycję historii i kultury narodu polskiego. Tak jak wasze zgromadzenie w tym prześwietnym sanktuarium tutaj czy w innych miejscach, my także jako tacy młodzi ludzie stajemy się nagle dziedzicami tysiącletniej historii kultury i zaczynamy w niej także funkcjonować nie tylko z myślą o misjach, ale także o kształtowaniu czy współkształtowaniu tego Kościoła w Polsce. Zatem tak ekspresowo pokazuję wam pewne kierunki. Aha, chciałbym tylko na koniec właśnie dodać, że dla nas zakonników najważniejsza jest ostatecznie świętość, prawda? Po to stajemy się zakonnikami, kapłanami. I to martyrologium, o którym też będzie mowa, druga wojna światowa, to wiele przykładów tego heroizmu, ale ta trzecia droga powołania, brat Kowalczyk, który przez Niemcy stał się bratem w Kanadzie, jest kandydatem na ołtarze. Jan Wilhelm Kulawy, zamordowany w Auschwitz za swoją działalność też kościelno-narodowościową, patriotyczną. A w pierwszym nowicjacie w 21 roku młody Józef Cebula, który dzisiaj jest beatyfikowany wśród męczenników II wojny światowej. Zatem, o czym mówił ksiądz profesor w homilii? Heroizm, pasja, wizja, chęć poświęcania wszystkich swoich sił dla Kościoła w Polsce, na świecie, no to są te fundamenty, które pozwoliło nam położyć dwudziestolecie międzywojenne w Polsce. Dziękuję.